W grudniu Muzeum Zabawek i Zabawy w Kielcach będzie obchodziło swoje trzydziestopięciolecie. Placówka otworzyła swoje podwoje w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku. Początki muzeum to mała izba pamięci, z roku na rok powiększająca swoje zbiory.
Te dwadzieścia cztery lata, które ja tu spędziłem, to właściwie poświęcone było tylko i wyłącznie na budowaniu prawdziwego muzeum, żeby to mogło się nazywać wreszcie muzeum. Czyli publikacje, wydawnictwa własne, zgromadziliśmy zbiory. Jak zaczynaliśmy, to było gdzieś dwieście osiemdziesiąt eksponatów. Jak po dwudziestu kilku latach odchodziłem, było już kilka tysięcy, więc i, i dary, i ze Szwajcarii, i z Anglii, i żaby. Ogromne kolekcje tutaj do nas dotarły i ten etap skończył się właściwie pierwszy budowy tego muzeum tak od podstaw w momencie, kiedy zostało to muzeum przeprowadzone tutaj.
Przed laty muzeum to nie tylko miejsce do zwiedzania, ale również organizator wielu imprez, w tym festiwali zabawek.
Obstawialiśmy dwie hale w Centrum Targowym Kielce. Były dziesiątki wystawców, producentów. Pan dyrektor Zięzio posadził mnie w takim bardzo centralnym miejscu na targach jako informację. Dodam, że była to dla mnie wielka szkoła życia, ponieważ wszyscy coś ode mnie chcieli, każdy mnie o coś pytał i trzeba było wielkiej dyplomacji, żeby z tego w sposób sensowny wybrnąć. Moja przygoda z muzeum w dalszym ciągu przez lata było coraz lepiej. Poznawałam producentów, poznawałam zabawkarzy, poznawałam ludzi związanych z branżą zabawkarską, wreszcie poznawałam zabawki.
Na historię muzeum składa się także szereg zabawnych anegdot.
Kiedy koledzy robili wystawę, wstawili kawałek szwajcarskiej takiej osady do naszej zagrody chłopskiej i powstawiali tam nasze tę nierogaciznę, kurczaki, różne tam zwierzaki. Ja wchodzę na tą salę, miało być otwarcie wystawy, a tu wszystko jest no nie to, co potrzeba. I dopiero nasz kolega Jurek Kuska wybrnął z tego i mówi: słuchajcie, przecież u nas już też tak jest jak w Szwajcarii, to niech zostanie, <laughs> już będziemy mieli dobry przykład szwajcarskiej takiej mody na zabawki, na wyposażenie naszych chałup.
Po trzydziestu pięciu latach trafia się okazja do zaprezentowania eksponatów na co dzień ukrytych w muzealnych magazynach.
Że będziemy mieli linię czasu, to znaczy od roku siedemdziesiątego dziewiątego do roku dwa tysiące czwartego Eksponaty, które pozyskiwaliśmy z biegiem lat, z biegiem dekad, te najciekawsze będą wyłożone. Często one są przechowywane w magazynach, więc rzadko je można zobaczyć na ekspozycji. Po drugie, ludzie związani z muzeum. Będzie taka historia zarówno postaci, które się z muzeum kojarzą, jak i tego, co dla muzeum zrobili. No i towarzyszące wystawie wydawnictwo, które także zilustruje to, czym obecnie muzeum dysponuje.
Wystawie towarzyszyć będą warsztaty i lekcje tematyczne. Ekspozycja ma być podziękowaniem dla darczyńców, przyjaciół oraz wszystkich byłych pracowników. Przy ulicy Mickiewicza czynna będzie również Apteka Wyobraźni.
Będziemy mieć takie zajęcia, które powodują, że dzieci pokochają szkołę, a szczególnie nauki ścisłe, bo chcemy im pokazać, że wyobraźnia, która zdaniem Einsteina jest ważniejsza od wiedzy, kształtuje się dopiero wtedy i tylko wtedy, kiedy się ma dobrą, podstawową wiedzę. Myślę, że tego rodzaju zajęcia, a także zajęcia po prostu e, praktyk językowych, e, teatru, e, szkoły drama, także w języku angielskim, to będzie to, co zainteresuje naszych najnowszych i e, najbardziej oddanych fanów e, i wielbicieli Muzeum Zabawek i Zabawy.
Obchody jubileuszu placówki trwać będą od piątego do siódmego grudnia. Patronat honorowy nad wydarzeniem objął prezydent Kielc.